Traktat Namysłowsko-Wrocławski przykładem długowiecznej przyjaźni. Znane nazwiska i wielkie tytuły, czyli Festiwal Aktorstwa Filmowego. Namysłów miastem idei. Jakie perspektywy mamy przed sobą? O tym za chwilę. Mistrzostwa Województwa Opolskiego w tym roku w Namysłowie. Zobaczcie, kto triumfował w biegach sztafetowych. Na koniec dotacja dla naszego miasta. Sprawdźcie, od kogo i na jaki cel. Dzień dobry, Justyna Urbaniec. Zapraszam do obejrzenia najnowszego serwisu informacyjnego Telewizji Namysłów. Mamy koniec października, zobaczcie zatem, co działo się w naszej okolicy w przeciągu ostatniego miesiąca. A na początek o przyjaźni, która przetrwała wieki. pięćset pięćdziesiąt lat temu podpisany został traktat o wiecznej przyjaźni między Namysłowem a Wrocławiem. Obchody tego jubileuszu odbywały się w obu miastach, a już teraz zobaczycie ich przebieg w relacji Wojciecha Chybla.
dwudziestego października oficjalna delegacja z Namysłowa w ramach obchodów pięciuset pięćdziesięciolecia podpisania traktatu o wiecznej przyjaźni gościła na posiedzeniu Rady Miejskiej miasta Wrocławia. Zanim jednak radni zasiedli w sali posiedzeń, nieopodal ratusza na ulicy Świdnickiej przedstawiciele obu miast otwarli szczególną wystawę ukazującą związki Namysłowa i Wrocławia na przestrzeni wieków.
Po dłuższym przygotowaniu wystawy, po, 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 po rozmowach, które odbyliśmy z wrocławianami, z prezydentem Dutkiewiczem, z panem Jackiem Ossowskim, widzimy, jak wiele nas łączy współcześnie. Ta wystawa się zaczyna od tej zamierzchłej historii, od przeszło pięciuset pięćdziesięciu lat temu, ale pokazuje, jak, jak żywe są więzi Namysłowian z wrocławianami.
To jest wzruszający dzień dla mnie, e, który pokazuje więzy pomiędzy Wrocławiem i Namysłowem. Pokazuje także współczesną historię e, Dolnego Śląska, Polski i Europy.
Nieco później obie delegacje udały się na wrocławski rynek, gdzie na znak przyjaźni uroczyście podniesiono dwie flagi Wrocławia i Namysłowa.
Bardzo się cieszę z tego, że prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz przyjął nas w tej przyjaznej przestrzeni, pięknej przestrzeni reprezentacyjnej, przestrzeni miasta i że możemy się tutaj spotkać na taką krótką refleksję o e, wspólnym tworzeniu e, teraźniejszości, nie tylko historii, ale również teraźniejszości.
Wrocław to jedna z większych aglomeracji w Polsce i w sposób oczywisty oddziałuje na okoliczne mniejsze miasta.
Namysłów z kolei jest miastem, które ma piękną tradycję kontaktów z Wrocławiem i myślę, że na tym korzysta. Także musimy Mieć jak najlepsze stosunki, musimy mieć jak najlepsze kontakty, musimy korzystać z tych usług, które świadczą i które oferują nasze miasta sobie nawzajem.
Przykładów przydatności Namysłowa dla większego sąsiada w historii nie brakuje. Wystarczy sięgnąć do najnowszej historii Polski i opozycji antykomunistycznej przed rokiem osiemdziesiątym dziewiątym.
Ten czas Solidarności był niewątpliwie takim szczególnym, jeżeli chodzi o Wrocław i, i Namysłów. Namysłów to był takim e, miejscem, gdzie e, no, konspiracja po prostu się spotykała.
Podczas uroczystej sesji zaprezentowany został film o związkach Namysłowa i Wrocławia, z którego możecie dowiedzieć się więcej o związkach obydwu miast, tych historycznych, jak i współczesnych. Link do filmu zamieszczamy w opisie pod wiadomościami.
W tym roku podczas Festiwalu Aktorstwa Filmowego imienia Tadeusza Szymkowa nasze miasto gościło Bogusława Lindę, Renatę Dancewicz i Michalinę Łabacz. Spotkania z aktorami przeplatane były projekcjami polskich filmów. Na festiwal wybrała się nasza reporterka Magdalena Gaweł.
Już po raz piąty gwiazdy aktorstwa filmowego spotkały się, aby uczcić pamięć Tadeusza Szymkowa. Tym razem Namysłów gościł Bogusława Lindę, Renatę Dancewicz i Michalinę Łabacz.
Ja przeważnie mam dobre, dobre wspomnienia z tego typu spotkań, no ale zawsze jest taki leciutki osad niepokoju wcześniej.
I chętnie z ludźmi rozmawiam, także takie spotkania to uważam super, super sprawa.
Festiwal Aktorstwa Filmowego już po raz piąty odbywa się we Wrocławiu. Namysłów współpracuje z nim od wielu lat i dzięki temu zyskał jeden dzień takiego festiwalu dla swoich mieszkańców.
Na razie to jest jeden dzień, ale dla nas bardzo ważny dzień. Jest to możliwość obcowania z aktorami z tej najwyższej półki, aktorami z pierwszego rzędu filmu polskiego, ale również z twórcami, reżyserami.
Prócz spotkania z aktorami wyświetlana była projekcja filmu Pitbulla oraz premiera Wołynia. Film poruszył nie tylko publiczność, ale i samych aktorów. Jak się okazuje, główna bohaterka rolę w filmie dostała już na pierwszym roku swoich studiów teatralnych.
Jest to mój debiut, pierwszy film i wszystko, co zagrałam w tym filmie, to zagrałam po raz pierwszy, więc każda scena była dla mnie dużym wyzwaniem.
Tutaj akurat gram bardzo małą rulkę w Wołyniu, ale cieszę się, że mogłem wziąć udział w tym filmie, bo, bo to moim zdaniem wielkie dzieło i no to zaszczyt pracować ze Smarzowskim.
Polskie kino, jak twierdzi Bogusław Linda, od zawsze istnieje na wysokim poziomie, ale nie ma dobrego filmu bez dobrego aktora.
Po prostu bierze się książkę aktorów albo bierze się osobę, która jest zawodowo do tego przy, przygotowana i mówi się, potrzebuję takiego i takiego gościa albo taką i taką kobietę.
I ona tego szuka i potem się robi zdjęcia próbne, ta osoba przyjeżdża, uczy się tekstu na pamięć i się ogląda i potem się patrzy, albo ta, albo ta. W wypadku kobiet powinna być ładna i utalentowana, w wypadku facetów powinien być facet i utalentowany.
Ja zawsze mówię o silnej psychice, bo moim zdaniem to w tym zawodzie jest ważne, żeby się mocno trzymać um, jakichś tam swoich wartości i żeby się nie zrobiło coś dziwnego w głowie. No dodatkowo, no to hucznie mówiąc, chyba trzeba mieć jakiś tam talent.
Na kolejne obcowanie z kulturą filmową w Namysłowie zapraszamy w przyszłym roku.
szóstego października w Namysłowskim Ośrodku Kultury miała miejsce debata na temat szans i zagrożeń, przed jakimi staje nasze miasto. Dyskusja ta była częścią akcji Miasta Idei prowadzonej przez Gazetę Wyborczą. Rozmawiano między innymi o mającym powstać w Namysłowie kompleksie widowiskowo-sportowym. Jakie wnioski płyną z tego spotkania? O tym w relacji Patryka Ibroma.
Jak powinno rozwijać się nasze miasto, co powinny zmienić władze Namysłowa? W jednym miejscu spotkali się społecznicy, przedsiębiorcy, urzędnicy, policja, którzy rozmawiali o przyszłości namysłowskiego rynku, ale nie tylko, również o innych częściach miasta.
Miasto Idei w ogóle po raz pierwszy jest poza, e, poza Górnym Śląskiem, właśnie w Namysłowie. Idea jest bardzo prosta. Chodzi o to, żeby zebrać mieszkańców, zapytać ich, jak chcieliby widzieć swoje miasto, gdzie widzą e, główne problemy, jakie mają pomysły na to, żeby, e, żeby to miasto zmienić na lepsze, a potem porozmawiać o tym w gronie eksperckim, w gronie władz miasta.
Najciekawszym pomysłem okazała się być jednak propozycja przeniesienia burmistrza do ratusza.
Prestiż urzędu na pewno byłby podniesiony w związku z przejściem burmistrza i najbliższych wydziałów do ratusza. Niemniej jednak nie jest to proste organizacyjnie.
Podczas spotkania pojawiło się wiele pomysłów.
Tworzenie komunikacji miejskiej, najlepiej ogólnopowiatowej.
Są plany budowy kompleksu sportowego, stadionu lekkoatletycznego wraz z halą.
Budowę czy to żłobka, czy przedszkola, zagospodarowanie przestrzeni miejskiej, głównie strefy śródmiejskiej czy strefy wkrótce rewitalizowanej.
Odnowy rynku i stworzenia w Namysłowie takiego centrum, gdzie będą przychodzić zarówno młodzi, jak i ci starsi. Pomysł wsparcia kobiet, wsparcia rodzin.
Jak zapewnia nas Urząd Gminy, wiele tych inicjatyw miasto już od dawna planuje wdrożyć w życie.
Szereg rzeczy, o których była mowa, czy, czy wnioski, jakie, jakie wypracowali warsztatowicze razem, razem z prowadzącym, z moderatorem, to jest coś, na co gmina Namysłów już ma odpowiedź, a o czym jeszcze nie poinformowała.
Inicjatywy omawiane podczas spotkania będziemy mogli dostrzec już niebawem.
Młodzi lekkoatleci z całego województwa zmierzyli się na stadionie miejskim w Namysłowie. Mistrzostwa województwa opolskiego w sztafetowych biegach przełajowych podzielono na trzy kategorie wiekowe, a już teraz zobaczycie relacje z tego wydarzenia.
Niestraszne im błoto, deszcz oraz zacięta rywalizacja. Do Namysłowa zjechały najlepsze zespoły sztafet przełajowych z całego województwa.
Dziś w Namysłowie gościmy około ośmiuset zawodników, dziewcząt i chłopców szkół podstawowych, gimnazjalnych i szkół średnich. Są to zawody organizowane w Namysłowie pierwszy raz od wielu lat. Jest nam z tego powodu bardzo miło.
Ja uważam, że w Namysłowie są warunki idealne, żeby rozgrywać tego typu imprezy, tego typu mistrzostwa w biegach przełajowych, w biegach średnich czy w biegach długich. Stadion stadionem. Na stadionie można rozgrywać zawody lekkoatletyczne w biegach krótkich, natomiast mamy wspaniały, przepiękny park, który graniczy z naszym stadionem, gdzie warunki do uprawiania właśnie tego typu biegów są idealne wręcz.
Bardzo dobra trasa, bardzo dobrze przygotowana, oznaczona. Myślę, że bardzo przyjazna dla dzieci i młodzieży. Organizacyjnie super, naprawdę. Jesteśmy tu pierwszy raz, ostatnie kilka lat organizowały to Olesno i tutaj naprawdę jest poziom bardzo fajny. No, mają troszkę organizatorzy pecha, bo pogoda nie dopisała i, i troszkę to przeszkadza, aczkolwiek są to biegi przełajowe, więc deszcz jest też wkalkulowany, ale myślę, że organizacyjny duży sukces.
Bieg przełajowy różni się od tego po bieżni, o czym najlepiej wiedzą zawodnicy.
Do biegania po lesie nie jesteśmy jednak tak bardziej przyzwyczajone.
O właśnie, a czym się głównie różni takie bieganie po lesie?
Nierównym terenem to na pewno i że buty mieć trzeba też takie odpowiednie.
Do startu w takich zawodach trzeba się odpowiednio przygotować, ale kluczowe wydaje się nastawienie i odpowiednia motywacja.
No jesteśmy na pewno nastawieni bardzo zmotywowani, jesteśmy nastawieni bojowo, przyszliśmy tutaj, żeby wygrać. To jest na pewno nasz dzisiejszy, dzisiejszy cel, pokonać przeciwników i pokazać sobie, że potrafimy, mimo tego, że nie trenujemy regularnie, że jesteśmy najlepsi.
A najlepsze między innymi okazały się namysłowianki ze szkoły podstawowej numer cztery, które wygrały swoją kategorię. Jak podkreślają, zwycięstwo w wojewódzkich zawodach wymaga wielu intensywnych treningów.
Chodzimy na S K S-y, na W F, koleżanka chodzi jeszcze na treningi dodatkowe.
Namysłowianie w pozostałych kategoriach także nie zawiedli. Chłopcy ze szkół podstawowych zdeklasowali rywali. Szkoła podstawowa trzy i cztery zajęła kolejno pierwsze i drugie miejsce. Wśród szkół gimnazjalnych chłopcy z gimnazjum numer dwa z Namysłowa ulegli tylko ekipie z Olesna, zajmując drugie miejsce. W najwyższej kategorii wiekowej nasi sportowcy otarli się o podium. Chłopcy z zespołu szkół mechanicznych oraz dziewczyny z zespołu szkół rolniczych zajmowali czwarte miejsca w swoich kategoriach.
Namysłów otrzymał dotację w wysokości dwudziestu tysięcy euro na rewitalizację zieleni i budowę placu zabaw przy ulicy trzeciego Maja. Pieniądze zostały przekazane przez Fundację Pracowniczą firmy Velux. Jest to forma okolicznościowego grantu z okazji siedemdziesięciopięciolecia tejże firmy.
dwadzieścia tysięcy euro, czyli około osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tyle wynosi kwota dofinansowania, jaką otrzyma Namysłów w ramach specjalnego grantu na rzecz społeczności lokalnych, przyznawanego przez firmę Velux z okazji swojego siedemdziesięciopięciolecia istnienia.
Zostało ustalone, że będzie przyznane pięć takich, maksymalnie pięć takich grantów. I oczywiście składać aplikacje mogły wszystkie jednostki, które znajdują się w bezpośredniej odległo-, bezpośrednim kontakcie z firmami lub jednostkami podległymi Veluxowi z całej Europy. Velux działa również w Stanach Zjednoczonych, w Chinach.
Jest to dla nas wielkie, mega wyróżnienie. Jak wiemy, w konkursie, bo był to konkurs, startowało dwadzieścia projektów, można powiedzieć z całego świata, z Europy i tylko pięć otrzyma dofinansowanie, w tym projekt z Namysłowa.
Projekt zakładający rewitalizację szczególnego fragmentu przestrzeni miejskiej w Namysłowie.
Proponujemy urządzenie przestrzeni takiej rekreacyjnej do wypoczynku dla osób w każdym wieku, połączonej z dobrze wyposażonym placem zabaw dla dzieci. Do lat sześćdziesiątych, późnych lat sześćdziesiątych istniał w tym miejscu kościół ewangelicki świętego Andrzeja i wielu mieszkańcom brakuje tej bryły kościoła. Ponieważ mamy świadomość, że nie odbudujemy kościoła w tej chwili w tym kształcie, w jakim on był, chcemy przynajmniej symbolicznie z krzewów berberysu wspomaganymi cegłą czerwoną obrysować zarys murów tego kościółka, również z zarysem wieży. Nie jest to jak gdyby zadanie tanie, ale wsparci tak pięknym grantem, za co ukłon w stronę Veluxu kierujemy, będzie to zadanie realne do przeprowadzenia w przyszłym roku. Na wiosnę wystartujemy. Oczywiście dołożymy z naszego budżetu, myślę, że sumę co najmniej taką, żeby ta przestrzeń pięknie służyła mieszkańcom osiedla numer jeden, ale wszystkim mieszkańcom Namysłowa.
Firma Velux produkująca okna dachowe działa w Namysłowie przeszło trzynaście lat. Jest to jedna z największych fabryk w regionie, gdzie zatrudnienie znajduje blisko osiemset osób.
To wydanie wiadomości Namysłów T V właśnie dobiega końca. Przed nami listopad, zabieramy się więc do tworzenia materiałów, które zobaczycie w następnym serwisie, do oglądania którego gorąco zachęcam. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.